Jesteśmy znowu na strzelnicy Bema sześćdziesiąt, tu instruktor Pauli, ale dzisiaj nie będziemy strzelać, bo dzisiaj nie będzie o broni, dzisiaj będzie o szpeju od Templarsa. No dobra, chcieliście, to macie. Po mniej więcej roku używania przyglądamy się zestawowi wyposażenia od firmy Templars Gear. Jako się rzekło, yy, używamy tych zestawów od mniej więcej, mniej więcej roku, nie pamiętam dokładnie, yy, kiedy je dostaliśmy, ale można założyć, że spokojnie to jest rok. Na dowód tego tu macie film z unboxingu i, i z omówienia poszczególnych elementów wchodzących w skład tego zestawu. Ja się dzisiaj nie będę skupiał na omawianiu tych poszczególnych elementów, które są tu poprzypinane, bo, no bo to już raz zrobiłem. Pokażę Wam, jak się te elementy, jak skonfigurowałem pas, co mi się w nim podoba tak na sucho. Pokażę Wam, jak się te elementy zużywają. Później zrobimy krótką przebitkę na strzelnicy, bez strzelania, tylko tam z magazynkami, z już z zapiętym pas, pasem na mnie, żebyście, żebyście widzieli po prostu, jak to wszystko gra. Co prawda ten pas widzieliście na większości filmów, chyba na wszystkich, na których skręconych w ciągu ostatniego roku, dlatego że nie ukrywam, że to jest mój ulubiony zestaw. Dlaczego? To za chwileczkę, za chwileczkę powiem. Powiedziałem, znaczy inaczej, powiem w podsumowaniu, chociaż powiem Wam też i na strzelnicy i pewnie teraz Wam przemycę, bo ten zestaw parę, parę fajnych, że tak powiem, właściwości czy cech charakterystycznych, żeby nie używać angielskiego słówka feature, ma. No więc, tak jak widzicie, zestaw skonfigurowany jest, jest tak, jak jest skonfigurowany, czyli mamy pas P T sześć, tutaj jego kawałek widzicie i widzicie klamrę wraz z podpasem miękkim i na tymże pasie mam przyczepione dwie ładownice pistoletowe, ładownicę kanapkę, karabinek pistolet, dwie ładownice pojedyncze na karabinek, ale spięte ze sobą w formę kanapki, czyli dwa magazynki, worek zrzutowy, apteczkę amerykańską, dlatego że jeśli dobrze pamiętacie, to, a jak nie, to możecie sobie obejrzeć film. Ta apteczka oryginalnie dostarczona nam w zestawie, moim zdaniem jest beznadziejna i oddałem ją w jakimś konkursie. Pokrowiec na stazę jest Direct Action. To małe cargo tutaj to jest Templars. Na tym wszystkim jeszcze jest nóż Hydra, zawieszenie do kabury, Jezu, jak ona się nazywa? Chasm chyba. Hasm od G T G.
I na końcu jeszcze jedna mała ładowniczka pistoletowa, która jest przeznaczona na tula. Teraz odwrócę ten pas i pokażę Wam dość charakterystyczną rzecz. Mianowicie tenże pas jest mocowany do, do pasa zasadniczego tego za pomocą rzepa, tak jak się to, tak jak się to zwykle robi. Przy czym w przypadku tego pasa P T sześć, z uwagi na to, że on jest usztywniony wewnątrz tym z tworzywa sztucznego takim sztywnikiem, punkty stypu, styku twardego rzepa są doklejone. Na dwóch końcach są doklejone fabrycznie, resztę dokleja się samemu. I teraz zobaczcie, od tej strony widać, że tak długo jak stosujecie te przekładki mole i jesteście w stanie przepiąć dany szpej przez te otworki, to wszystko jest ok. Ale w momencie, kiedy zaczynacie mocować coś takiego jak na przykład Tek-Lok, jak jest zamocowany nóż, czy to mocowanie kabury, no to w tym momencie już tak różowo nie jest, dlatego że jak widzicie, ten fragment rzepa i ten zasadniczo wypadły, czyli pas trzyma się w tym miejscu tylko na tym i dalej już dopiero na tym rzepie. Ale całkiem spory fragment tego, tego miękkiego, tego twardego rzepa wypada. No to jest przypadłość wszystkich pasów, tak? Wszystkich pasów bazujących na, na, na podpasie z miękkiego rzepa i przypinanym pasie zewnętrznym na rzepy, przy czym w większości tych pasów no, te rzepy nie są wklejane, a są po prostu naszyte na całej powierzchni. I mocowanie noża czy kabury w ten sposób wpływa, znaczy zabiera tyle samo, ale więcej zostaje. O, może w ten sposób tych punktów styku. No to jest niestety taka wada. Teraz tak, zobaczcie. To jest po mniej więcej roku używania. Ten miękki pas zaczyna się lekko strzępić. On się nie rozpada. On się po prostu tu zaczyna strzępić. To jest miejsce, które współpracuje z tą, z tą klamerką. Tak? Ja po prostu jak go wkładam, to przez tę klamrę go zapinam, tak jak być powinno. I w momencie, i w miejscu, zobaczcie, tu przechodzi w miarę, w miarę fajnie na tym, na tym rzepie po dwóch stronach, ale tu, tu już czuć lekki opór. I przez ten opór po prostu jak przeciągam, no to widzicie, jak on się wygina i od tego on się po prostu zużywa, tak? A dodatkowo jeszcze w tym miejscu jest zapinany, tu są na nim największe obciążenia, no więc się po prostu zużywa. Co robi? Nic, no. On jeszcze, zobaczcie, to jest rok używania. Yy, Dwa, trzy razy w miesiącu jest ten pas używany, przynajmniej. I, i on się tak zużył, tak? Myślę, że spokojnie jeszcze drugi rok pociągnie, a może i nawet więcej. Jak nie pociągnie, nie no pociągnie, bo tutaj tak naprawdę jak się teraz patrzę, no niby ta kordura się tu trochę zaczyna strzępić, no może trochę ten, nie, dobra. Jak się rozleci, to się po prostu kupi drugi, on kosztuje kilkanaście, kilkadziesiąt, kilkanaście, kilka, nie, nawet nie wiem, ale nie będzie jakoś ekstremalnie drogi, więc po prostu kupię sobie drugi taki pasek, dlatego że ten pas zewnętrzny zużył się w stopniu prawie żadnym. On jest zapinany taką plastikową klamrą. Wielu ludzi, wielu ludzi zastanawia się, o matko, czy to plastikowo kupiłbym, ale jakby była metalowa klamra, bo ta plastikowa to w ogóle tamten, no sorry, zobaczcie. To ma i tak wytrzymałość kilkudziesięciu kilogramów na rozciąganie, a dodatkowo to jest po prostu leciutkie i, i to naprawdę tak, no ja w tym roku nie byłem na furii z tym szpejem, ale był Lotos, który miał swój szpej. I nic mu się nie stało od czołgania, biegania, noszenia ciężarów i, i robienia różnych dziwnych rzeczy. Ten jego pas wytrzymał. Moim zdaniem ta klamra to jest świat i ludzie. Naprawdę, jak nie zamierzasz się podpinać do liny w śmigłowcu, yy, nie wiem, robić jakiejś ewakuacji, nie wiadomo co jeszcze, to metalowa klamra ci jest po nic. Ta plastikowa jest w zupełności wystarczy. Ona powoduje dwie rzeczy. Zmniejsza w drastyczny sposób, zmniejsza masę całości. Ja to już wielokrotnie mówiłem, że, że ten pas, sam pas P T sześć jest jednym z najlżejszych pasów na rynku w ogóle i z jednym z najsztywniejszych sposobów mocowania wyposażenia, tak? Więc zastosowanie tej klamry przyczyniło się do zmniejszenia tego całego pasa, o masy pasa o kilkadziesiąt gramów. To jest dużo, to jest bardzo dużo w przypadku pasa. Co mamy dalej? No dalej, mm, <laughs> tam wam za bardzo nie pokażę, bo, bo tego pasa prawie nie widać. On jest w całości pozakrywany oporządzeniem, jak widzicie. Ale zobaczcie, no yy, tak, te samo przylepne rzepy. Ja się troszeczkę o nie bałem, czy się będą odklejać, czy się nie będą odklejać, a te strzałem. To trzyma po prostu jak wściekłe. Tu się naprawdę nic nie odkleja. Yy, więc, więc tu się nie ma do czego przyczepić. Ten plastikowy czy tworzywowy sztywnik. Ja ten pas przechowuję w ogóle w pozycji, w pozycji mocno zwiniętej, bo ja najczęściej ten pas zwijam do tego stopnia, czyli dosyć ciasno. Jedyna rzecz, która się dzieje, to po rozwinięciu Końcówka, w zależności czy zwinę w tę stronę, czy w drugą, no ona się po prostu wygina, ale założę ten pas, ponoszę go trochę i po całym dniu na strzelnicy, jak go zdejmuję, to wygięcie się po prostu, po prostu się prostuje. Więc to wpływa na nic. No i teraz popatrzmy na, na ładowniczki. Ja tych ładownic nie lubię, tak? Ja je założyłem dlatego, że je dostaliśmy w zestawie, dlatego, że trzeba było ich używać. Generalnie preferuję ładownice bez tego plastikowego usztywnienia, bez shock cordu, bez systemu mocowania. Takie proste. Tu kordura, z boku pasy, taśmy gumowe zapewniające tak zwaną retencję, wyłożone od środka jakimś hypalonem czy czymś i to mi w zupełności wystarczy. Tych nie lubię, one są dla mnie przekombinowane, są, są cięższe, są większe i, i generalnie nie, nie przepadam za nimi, ale tych używałem przez ponad rok i muszę przyznać, że one działają, tak? Bez dwóch zdań, podstawowa zaleta tych ładownic jest taka, że to Wam pokażę na strzelnicy, że odkładanie magazynka nawet bezwzrokowo do tych ładownic, dzięki temu, że one są sztywne i dość dobrze trzymają formę, a jednocześnie wlot ma formę takiego lejka wyprofilowanego z tych plastików, z tych tego plastikowego U, jest bardzo łatwe, bezwzrokowe odkładanie magazynków, czyli nie muszę się gapić na tę ładownicę, tylko mając tak wyrobioną tak zwaną pamięć mięśniową, jestem w stanie trafiać magazynkiem do tej ładownicy bez najmniejszego problemu, co przy wymianie taktycznej może mieć jakieś tam y, oczywiście znaczenie. Czy one się jakoś zużyły? Nie. Jedyna, jedyna, jedyny, że tak powiem, objaw zużycia to jest to, że z uwagi na sposób przechowywania te dwie ładownice troszeczkę mi się zaczynają tak tutaj przekrzywiać. Oczywiście to można wyprostować. No jakbym to przechowywał z magazynkiem, to na pewno by się tak nie wyginały, ale nie mam miejsca, żeby to przechowywać z magazynkiem, tak? To bardzo nie przeszkadza, może troszeczkę utrudni włożenie bezwzrokowe magazynka, ale generalnie nie robi to, to specjalnie różnicy. Poza tym, no zobaczcie, tak, na krawędziach, na tym, na tym plastiku, no są zadziory, no bo muszą być, tak? Się po prostu zużywa, ale żadnych, żadnego stopnia zużycia nie ma zasadniczo na, na kordurze. Jedyne, co się jeszcze w tych ładownicach troszeczkę zaczyna zużywać, to zobaczcie tu i tu, tak, widzicie? Ta wykładzina antypoślizgowa tutaj zaczyna się leciutko Leciutko przecierać. Do całkowitego zużycia tej wykładziny to jeszcze dużo wody w Wiśle upłynie, no ale jest to jakiś objaw zużycia. Worek. Najbardziej ulubiona poza pasem część zestawu, który dostałem przeze mnie. Jest świetny. Pokażę Wam na strzelnicy, jak on, jak on działa. No najczęściej wiadomo, jest używany na taker, na zaklejki, na butelkę z jakimś tam piciem, ale na magazynki też. To jest mały worek. Do niego wchodzi, na, na luzaka do niego wchodzi cztery magazynki. Po upchnięciu może się uda wbić tu sześć, ale to jest generalnie mały worek. On nie jest na, na dużą liczbę magazynków, ale jak widzieliście, pakiecik po zwinięciu jest bardzo malutki. Sam worek na pasie też nie zajmuje bardzo dużo miejsca, co możecie sobie tutaj elegancko za, zaobserwować, tak? Zobaczcie, zajmuje mało miejsca. Fajny, usztywniony kołnierz, dzięki temu łatwo jest trafić. Kołnierz jeszcze ma w środku taki rękaw dodatkowy i regulowany, więc można sobie ten worek dopasować wedle potrzeb. Mała ładowniczka cargo, objawy zużycia zerowe, tak? Ona jest w takim miejscu, że, że temu zużyciu zasadniczo nie podlega. Na zewnątrz jest przypięta ładownica ze stazą. W miejscu przypięcia no nic się nie dzieje. To jest, to jest wykonane naprawdę, naprawdę solidnie. No i kończymy małą ładowniczką, w której siedzi tul. Zużywa się tak samo. O, dobra, tu zobaczcie, nie, tak. Następują jeszcze jakieś objawy zużycia w tym miejscu. Tak samo zresztą z drugiej strony. Tu na przykład, tu i tu. Lekkie wystrzępienia, ale tak, po roku używania. To generalnie, to generalnie robi nic. No więc tak wygląda to z bliska. Chodźmy teraz na strzelnicę. Tam Wam pokażę, jak to mniej więcej działa po założeniu na mnie i, i jak to się tam spisuje. No to już wiecie, jak się to wszystko pozużywało, wiecie, jak mam ten pas skonfigurowany, że na przykład apteczkę mam amerykańską, bo nie lubię tych apteczek, które były w zestawie. Jak ten pas się zakłada? No, jak pas, tak? Punkty rzepowe, te skrajne punkty są wykonane fabrycznie na, na obu końcach pasa, pozostałe punkty dokleja się już samemu. To jest zaleta i to jest wada.
Zaletą jest to, że można sobie dobrać rozmieszczenie tych punktów, a wadą jest to, że pozostają jednak puste miejsca i ten pas nie trzyma się tak dobrze, jak inne pasy, te dwuczęściowe właśnie, tak? Czyli z przyklejaniem ostrej części rzepa w pasie zewnętrznym do, do podpasa. To jest w miarę wystarczające, ale jeżeli tak, no zobaczcie, taka powierzchnia versus taka powierzchnia i jeszcze te przerwy. To będzie trzymać mniej, aczkolwiek przy dobrym dopasowaniu tego pasa nie ma z tym problemu, bo pamiętajmy o tym, że te rzepy odpowiadają zasadniczo za to, żeby cały ten szpej nie przesuwał się Wam. One nie mają go trzymać, bo ma się trzymać siłą spięcia klamry, tylko mają odpowiadać za to, żeby się po prostu nie przesuwał. Czekaj, muszę mikrofon poprawić. Drugą częścią jest ten pas miękki wewnętrzny. No widzieliście, że on się tam już troszeczkę zaczyna zużywać, tu się tam jakiś kawałek rzepa strzępi i tak dalej. Jak widzicie, możecie tego paska używać normalnie jako paska do spodni. Tak, mięciutki, leciutki pasek rzepowy. Ja na ogół jak jadę na strzelnicę, to, to robię właśnie tak, jak jestem w tej chwili, czyli zakładam sobie dżinsy czy jakieś tam inne spodnie. Zamiast normalnego paska wkładam ten miękki, przyjeżdżam na strzelnicę, wyjmuję cały ten szpej z torby i zapinam, tak? Jakoś ostatnio chudnę i za każdym razem muszę sobie to troszeczkę tutaj podociągać, ale jak się to...
To przeze mnie.
Tak, ale jak się podociąga, to wszystko jest generalnie z tym szpejem ok. Konfigurację widzieliście. E, może jeszcze karabin. Konfigurację tego pasa widzieliście. Większość pasów mam skonfigurowanych właśnie w ten sposób, że tu z przodu mam jednak trochę wolnej przestrzeni i to wszystko zaczyna się tak w, tak, w drugiej i w trzeciej ćwiartce, cały ten szpej. Jeśli chodzi o ładownice pistoletowe, nie miałem z nimi problemów, żeby mi coś wypadało. Lotos przetyrał to na, na Furii i też mu magazynki nie wypadły, a Furia jest bardzo dobrym testerem tego typu szpeju. Ja mam dopasowane te magazynki tak w miarę luźno. Chodzi po prostu o to, żeby było mi łatwo odłożyć ten magazynek, tak? Łatwo jest mi go wyjąć, ale łatwo jest mi go też odłożyć i zasadniczo mogę to zrobić bezwzrokowo, nawet nie patrząc na tę ładownicę, żebym tylko trafił po prostu w te, w te, te plastikowe widełki. Jeżeli już trafię, to ten magazynek sobie tam bez problemu wchodzi. Można regulować retencję za pomocą tego shock corda. Więc jeżeli ktoś będzie potrzebował większej retencji, na przykład na takich zawodach typu Furia, ja w, w tym roku nie startowałem, no ale może w przyszłym się uda, na pewno bym je dociągnął mocniej, dlatego że na Furii nie zależy mi na tym, żeby ten magazynek móc szybko odłożyć. On ma być sztywno zamocowany i to jest przewaga tego typu ładownic nad moimi ulubionymi, czyli płaskimi ze, ze stałą taśmą gumową po bokach. Zrobiłem sobie coś, czego nie lubię generalnie, to już Wam kiedyś mówiłem, czyli mam dwie kanapki, karabin pistolet i karabin karabin, przy czym ta jest bardzo fajna, dlatego że mała ładowniczka jest przyszyta do tej zewnętrznej i ona tu, do tej wewnętrznej i ona tu siedzi bardzo sztywno, a w przypadku e, mam tu jakiś magazynek? Mam. Nie, nie, trzeci. A w przypadku, zobaczcie, tej ładownicy, no tu już jest jednak większy luz, tak? Ona się już troszeczkę tutaj majta. Nie lubię tego, zrobiłem to po to, żeby zobaczyć, jak to, jak się tego używa. Daję radę, ale nadal nie zmienia to mojej opinii o tym, że ja tego typu kanapek łączonych jedna z drugą nie lubię. Jeśli są, są zszyte albo jest to podwójna ładownica, jeszcze ok. W przypadku tej ładownicy, no mam, bo mam, działać działa, ale nie jestem fanem. Ładownica karabinowa rozwiązana dokładnie tak samo jak pistoletowa, to jest po prostu jej powiększona wersja. Wchodzą i do pistoletowych, i do karabinowych, nie ma żadnego problemu, czy używacie magazynków polimerowych, czy używacie magazynków aluminiowych, czy stalowych. Wszystko idealnie, idealnie wchodzi, idealnie współpracuje. Po dociągnięciu, dobraniu retencji uzyskujecie to, taki opór wyjm-, wyjmowania i wkładania magazynka, jaki Wam pasuje. Mój ulubiony element w tym zestawie to jest ten worek. Ja się w tym worku zakochałem. Oczywiście rzadko zdarza mi się przy wymianie magazynka włożyć go do, do tego wora, ale jak widzicie, nie, nie stanowi to specjalnego problemu. Worek jest niewielki, więc ma stosunkowo nie, małą pojemność, tam wchodzi chyba pięć tych magazynków, czy tak? No, cztery wejdą na, na luzie, piąty już będę musiał wciskać, ale ten worek ma być po prostu mały. I on jest bardzo mały, bardzo wygodny, bar-, bardzo malutki pakiecik, co widzieliście, daje się go zwinąć na, na pasie, jak jest nieużywany. I, i wtedy po prostu mam mały pakiet, który na tym pasie nie przeszkadza. Worek praktycznie się nie zużył, bo nie miał się od czego zużyć. To jest element, który się zużywa stosunkowo mm, powoli. Co jest jeszcze fajne w tym worku, to ten elastyczny kołnierz, którego e, ciasność można sobie, można sobie dobrać. Dalej z przodu mam e, ładowniczkę pistoletową, w której noszę tula. Najczęściej jest to ten Leatherman Mood.
No przydaje się, tak? Wiele razy mi się już przydał, czy do usuwania jakichś zacięć u mnie, u kolegów, czy do regulowania celowników, czy do jakichś innych rzeczy. Super sprawa. I ostatni element od Templarsa, który mam tu założony, to jest akurat, tu jest Direct Action, jeśli dobrze pamiętam. To taka, taka mała ładowniczka na przydasie. Mam w środku rękawiczki i nożyczki ratunkowe Leathermana, mój ulubiony tool. Bardzo fajna, tak? Ta, ta ładowniczka, to, to mini cargo jest, jest bardzo spoko. Oczywiście jak, jak widzicie, z zapinaniem jego już są pewne problemy, no ale niestety tak działają zamki błyskawiczne. Odpina się bardzo łatwo. Rozmiar super. Na takie rzeczy, jakie są potrzebne, rękawiczki, nożyczki, baton czy coś jeszcze innego. Idealna sprawa. Wszystkie większe rzeczy na strzelnicy typu butelka z piciem, typu e, taker, gdzie do worka zrzutowego, jak sama nazwa wskazuje, to jest worek na wszystko e, i wszystko się tam po prostu mieści. No i tak wygląda ten szpej. Widzieliście go na praktycznie wszystkich filmach, które kręciliśmy ze strzelnicy. Tego szpeju używam najczęściej. Co mi się w, nie, w nim najbardziej podoba? Masa. Najlżejszy pas, jaki mam. Najlżejszy, zdecydowanie. Dwa, sztywność. Ten sztywnik z tworzywa sztucznego, genialna sprawa, ten pas jest super usztywniony. Sposób mocowania tych kieszonek jest, jest po prostu na maksa stabilny. Trudno będzie znaleźć stabilniejszy. Ładownice, tak jak mówiłem, to już wiecie, nie, nie, niespecjalnie lubię te takie właśnie ładownice z tym plastikowym, tym wolę te gumowe, ale działają, dają radę zupełnie spokojnie. Worek, jestem zakochany. Małe cargo, bardzo spoko. Apteczka zdecydowanie nie, oddałem ją w konkursie. Nienawidzę tych apteczek z panelem, z paskiem, zrywanych, otwieranych. Nie, jest kompletnie nie moja bajka, więc nie. Generalnie, a i jeszcze <laughs> jaka jest zaleta, ten pas jest stosunkowo tani. Jakbyście porównali te takie lepsze pasy z różnych firm, które produkują w Polsce, to Templars wychodzi, ten P T sześć wychodzi, jeśli nie najtaniej, to jest na pewno w dolnej strefie tabeli. Także po roku używania zdecydowanie mogę polecić ten pas, jeżeli ktoś lubi tego typu ładownicę, bo jak nie lubi, to, to nie macie się co męczyć, kupcie sobie innej firmy, tak, z gumami albo, albo jeszcze jakieś inne, albo plastikowe, jak ktoś woli. Fenomenalny worek, bardzo fajna mini ładowniczka i ultra genialny pas P T sześć, w którym naprawdę jestem zakochany. Tyle. Kończąc, podziękuję wszystkim naszym patronom. Link jest na dole, jeżeli ktoś chciałby nas wesprzeć w naszej robocie. Bardzo fajnie, że to robicie, bardzo nam to ułatwia pracę, bardzo Wam za to dziękuję. Zachęcę do komentowania, lajkowania, wciskania dzwoneczków, szerowania tych filmów. I to tyle. Widzimy się już niedługo w następnym filmie.